No i dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj witamy w Myślenicach Mistrzostwa Polski. Już trochę ludzi pojechało, jesteśmy na pierwszym OS-ie. Tutaj Michał się rozgrzewa. Witaj, Michale. I co? Pierwszy OS Criss Cross, później lecimy na snajpera i zobaczymy, co będzie dalej.
No i na pierwszy ogień poszedł Criss Cross z Myszołowem. Jako OS pierwszy. Muszę przyznać, naprawdę połączenie tych dwóch tras mega sprawa. Myszołów mega techniczny miejscami, ale też szybki. Dodatkowo było parę podjazdów, więc naprawdę mega trasa pod zawody, kondycyjna. No i Criss Cross, który tutaj dodatkowo uzupełnił trochę cały OS o tam około półtorej minuty niecałe. Początek fajny, szybki, jak widzicie, w sumie to mało kręty. No i tutaj niestety noga mi się wypięła, co troszkę mnie spowolniło, no ale szybko się wpiąłem i można było jechać dalej. Tutaj przejazd przez strumyczek i tutaj wypadamy na fragment drogi leśnej. Trochę podjazdu można było sobie podkręcić. Po przepaleniu nóżki wpadam już w Myszołowa.
Tutaj fragment podjazdowy, podjazd na Myszołowie po raz pierwszy. Jak widzicie, całe mnóstwo kamieni w Myślenicach. O ile w większości miejsc kamieni nie ma, tak na Myszołowie zwieźli chyba każdy możliwy kamyczek. <laughs> No i tutaj wjeżdżamy w charakterystyczny fragment Myszołowa, taka ścianka. No i dojeżdżamy do najgorszej części. Tutaj zarówno nogi, jak i płuca piekły tak samo. Jak widzicie, no mocno ten podjazd mi tutaj zwolnił. No i podjazd podjazdem, ale tak naprawdę ciężkie było to, że po tym podjeździe tutaj wpadaliśmy w sekcję, która przez paręnaście dobrych sekund szła dalej pod górkę, tylko i wlot do ostatniego lasu.
Tybur!
Tutaj już trochę kibiców stało, więc fajnie.
Proszę kulturalnie spierdalaj! Dzięki!
No i po pierwszym OS-ie, panie Pawle, jak wrażenia?
Super, bardzo szybko, niewielka ilość błędów. No i tyle w temacie.
Tyle w temacie. Jedziemy dalej. O, drodzy Państwo, podjazd na OS drugi. My tu z Michałem ścinę robimy, bo w linii prostej, ale chłopacy przed nami <laughs> dzielnie, dzielnie slalom ćwiczą na rozgrzewkę.
No i OS kolejny, OS drugi. Tym razem początek trasy pucharówki, później przez chwilę jechaliśmy Family Flowem. Tutaj już właśnie wpadamy w trasę familijną. No i widzicie, część po trasie familijnej naprawdę praktycznie same bandy i dokręcanie po płaskim. Tak więc niestety, ale tutaj opony, jakie pozostawiłem po piątkowych treningach, gdzie przypomnę, <laughs> właśnie wam wyświetlam zdjęcie, jak wyglądałem, to straszne było to, no i nie myślałem, że aż tak to przeschnie do weekendu. No a jak się okazało, jednak przeschło, tak więc co, miałem trochę większe opory i no niestety, ale gdy przestawałem tylko na chwilę kręcić, to czułem, jak rower sam zwalniał.
No i OS trzeci, Cosik bądź Stróża. Tutaj także mała strefa kibica. Charakterystyczny trawersik po korzonkach.
No i OS czwarty, trasa Pucharówka. No i wlot do lasu. Muszę przyznać się, naprawdę prędkość była całkiem zacna. No i tutaj niestety do teraz nie wiem, co się stało, ale przednie koło mi gdzieś tam chyba na korzeń musiało ujechać.
Kurwa, kierownica tam krzywo.
No i trasa Monster, ostatni, piąty OS zawodów. Początek całkiem szybki, no i tu niestety za szybko chciałem i wypadłem z zakrętu.
No i co? Jest już po Mistrzostwach Polski parę dni. Jak poszła impreza? Fajnie, organizacja super. Generalnie do czego <laughs> jedynie bym się miał przypierdzielić, no to jak to na polskich zawodach. Kurczę, otaśmowanie tras mogło być troszkę lepsze, ale nie było i tak źle. Zawody skończyłem na 8. miejscu w elicie. Od siebie chciałem bardzo podziękować Michałowi Toporowi za użyczenie mi koła dosłownie 2 minuty przed wjazdem na scenę, na start zawodów. <laughs> Nie wiem w ogóle skąd, ale po prostu wybuchło mi tylne koło. Tak więc no <laughs> pierwszy raz miałem taką sytuację. Tak więc wielkie dzięki raz jeszcze, Michał, za użyczenie kółka. Tak więc co?
Ja się z wami żegnam i do następnego.